Sąd potwierdza powód odroczenia posiedzenia w sprawie Ziobry. Mówi o omyłce. Sąd zdecydował o odroczeniu posiedzenia aresztowego Zbigniewa Ziobry. Sędzia Michał Kusiak wskazał, że powodem były materiały niejawne, które nie zostały omyłkowo przez prokuratora dołączone do wniosku. Prokuratura przekonuje, że nie mają znaczenia dla rozstrzygnięcia. Innego zdania są obrońcy byłego ministra sprawiedliwości. Sąd Rejonowy dla Warszawy Mokotowa odroczył posiedzenie poświęcone rozpatrzeniu wniosku o tymczasowe aresztowanie Zbigniewa Ziobry do 15 stycznia. W tym czasie ma zapoznać się z materiałami, których prokuratura nie dołączyła do wniosku. Posiedzenie aresztowe Ziobry odroczone. Wskazano powód. Posiedzenie aresztowe Zbigniewa Ziobry odroczone. Sąd wyjaśnia. W toku posiedzenia jeden z obrońców podejrzanego złożył wniosek o odroczenie dzisiejszego posiedzenia celem dołączenia do akt postępowania materiałów niejawnych wygenerowanych w śledztwie, wskazał sędzia Michał Kusiak. Jak dodał przedstawiciel sądu, te nie zostały omyłkowo przez prokuratora dołączone do wniosku o zastosowanie tymczasowego aresztowania w stosunku do podejrzanego. Dodał, że prokurator poparł wniosek obrony, więc sprawę odroczono. Sprzeczne wersje prokuratury i obrońców. Prok. Piotr Woźniak w rozmowie z dziennikarzami przekazał, że materiały te nie były powołane we wniosku prokuratora o zastosowanie tymczasowego aresztowania, albowiem w ocenie prokuratury nie mają znaczenia do rozstrzygnięcia sprawy. Przyznał jednak, że sąd powinien dysponować całością materiałów, to był błąd, ocenił. Z kolei obrońca polityka, mec. Bartosz Lewandowski zapewnił, że wbrew temu, co pan prokurator twierdził, wedle ich najlepszej wiedzy, akurat te materiały mają bardzo istotne znaczenie w kontekście interesu Ziobry. De facto mają świadczyć przeciw dowodom przedstawionym przez prokuraturę, dodał.